Dzień dobry, kochana. Jak się miewa mój piesek? Zuziu, jak tam u ciebie po nocy? Dobrze? Chodź do mnie, chodź tu do mnie, no chodź tu do mnie. Ta śnieżna kula tak pachnie, że jak się przechodzi, to czuć jej zapach, no. Cudownie, cudownie pachnie. A dzień dobry. To chyba była pierwsza taka ciepła noc. Nie musiałam nawet zamykać szklarenki, bo było chyba około dziewięciu czy nawet dziesięciu stopni. Ale dzisiaj pokażę Wam moją rozsadę, jak wygląda. Który dzisiaj mamy? dwunastego marca. Jak wygląda dwunastego marca. Zaraz wyciągnę tutaj Wam to wszystko i pokażę. I powiem Wam, że w sobotę ostatnio się przeziębiłam na tej działce. No nie wiem, czy słyszycie po głosie, ale nos mam cały zatkany. Nie jest fajnie. Zmarzłam tam bardzo, a teraz mam za swoje. Już Wam pokazuję, co tutaj rośnie i jak się ma. W ogóle te pieski, które widzieliście przed chwilą, co wyprowadzałam, to pieski mojej mamy. Zajmuję się nimi dwa razy w tygodniu, jak nikogo nie ma w domu. A to są moje sałaty i kapusty. Zaraz Wam pokażę je z bliska, powiem, jakie odmiany mam. Wszystkie się przyjęły, a sadziliśmy je razem z dziećmi, więc bałam się, że może uszkodziły niektórym korzonki i się nie przyjmą, ale wszystkie pięknie rosną. Z każdej odmiany sadziłam po dwadzieścia sztuk i tutaj mamy pierwsze dwa rządki, to jest sałata krucha, czyli moja ulubiona. Wczoraj nawet używałam jej do zrobienia kapsalona. Jeszcze ja sama kruchej nie uprawiałam, ale mam nadzieję, że wyjdzie mi pyszna. Kolejna to tutaj jest majowa, czyli masłowa. Tu mamy sałatę rekord i to jest chyba sałata liściowa. Sałata rzymska. Tu mamy kalafiory. Tutaj mamy chyba też liściową jakąś taką bordową, ale nie będę czytać jej nazwy, żeby nie kaleczyć. I tutaj mamy kapustę, tą najwcześniejszą. Zobaczymy, jak urośnie, ale widzę, że tutaj różnią się kolorami, więc nie wiem, o co chodzi, czy się pomyliły, czy jak.
A tutaj mamy kapustę pekińską. O, i tutaj mamy jedną stratę, ale mam jeszcze w szklarence jedną do przepikowania, więc nie ma co się martwić. Bardzo ładnie rośnie. Kapusta pekińska w zeszłym roku też wysiewałam, ale niestety bardzo szybko mi zakwitła. Zobaczymy, jak w tym roku będzie. Podobno najlepszy termin na wysiewanie kapusty pekińskiej to jednak jest jesień i wysiać ją warto w sierpniu, żeby mieć jesienny zbiór. Jak mi nie wyjdzie teraz wiosną, to na pewno będę próbowała ją wysiać jeszcze raz jesienią. O, i tutaj mamy już kapustę pekińską, tą, którą muszę jeszcze przepikować, albo po prostu ją wsadzę od razu do gruntu, zobaczymy. Tutaj dalej mamy por, który też został pikowany i przycinany. Przycinanie pomaga podobno e, lepszemu wzrostu korzeni, korzeni i lepszemu zawiązywaniu się tej białej części pora. No zobaczymy, jak będzie rósł. Por to raczej łatwa, łatwe warzywo, więc z nim nie ma problemu. I tu mamy cebulę. Cebuli nie pikuję. Tu mamy akurat czerwoną. Tam z tyłu mamy jeszcze jedną taką piękną. A tu obok już są kwiatki, ale je też wyciągnę i wam pokażę już tam na zewnątrz. I tak one tutaj wyglądają. Tu mamy rudbekie, rudbekie, dzwonki irlandzkie troszkę mi się wyciągnęły i nie wiem dlaczego, bo w sumie je wyniosłam tutaj do szklarenki bardzo szybko, ale to nic, mam jeszcze wysiane jedne, które od razu zostały wyniesione, jak tylko główki się pokazały. Co my tutaj dalej mamy? Kraspedię, lwie paszcze, czyli te malutkie sieweczki, które będzie trzeba pikować i mam ich naprawdę sporo. Tutaj mamy kosmosy, kosmosy, gazania, titonia, też tylko jedna siewka tak się wyciągnęła. I aster, płomień. I te wszystkie kwiaty będę musiała popikować, a co najlepsze, mam jeszcze sporo nasion do wysiania teraz w marcu, żeby pięknie mi ozdobiły mój ogród tam na działeczce. Tutaj wam już wszystko pokazałam, więc zamykam drzwi i idziemy do domu zobaczyć, co rośnie na parapetach. A tu już mamy moją rozsadę papryk i tu ewidentnie widać, że odmianami bardzo różnią się ich wzrostem. Spójrzcie, te są takie wysokie już, duże, a tutaj mamy takie malutkie habanero, to są akurat papryczki. No bardzo się różnią wzrostem. Tutaj zresztą wyżej tak samo pięknie rosną, ale wzrostem się różnią zależnie od odmiany. Tutaj na parapecie jeszcze mamy Rozsadę selera, ledwo, ledwo żyjącą. Muszę ją koniecznie przepikować. Złapałam ją tutaj po prostu... Ta choroba, czekajcie, niech mi przyjdzie do głowy. Zgorzel siewki, czyli siewka dostaje grzyba przy samym spodzie, przy samym końcu łodygi i obumiera. A na górze mamy jeszcze mojego jednego batata. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. Korzonki wypuścił, ostatnio sprawdzałam, ale jeszcze nie ma żadnej łodygi, żeby można było ukorzenić, a później posadzić w ziemi. Trzymajcie kciuki za tego batata. Mam nadzieję, że coś z niego wyrośnie. I tutaj mam jeszcze roślinki, kwiatki wysiane, ale niestety nie wiem kto, czy mój kot, czy mój syn powyciągali mi znaczniki i nie wiem, co gdzie rośnie. Tak naprawdę to tylko widzę, że tutaj coś wyrasta, a w tej całej reszcie jest póki co pusto. No zobaczymy, zobaczymy. Aster Janka chyba po prostu nasiona już były słabe, bo inny aster mi normalnie wzszedł, a ten tutaj cisza. Zobaczymy, jak urośnie i co to wtedy będzie. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jakie pomidory mam zamiar w tym roku wysiewać. Moje nowości i pomidory, które już mam sprawdzone od kilku lat, które wysiewam, ale zaczniemy od nowości. Pomidor wysoki Black Cherry, czyli koktajlówka, bardzo popularna i podobno jedna ze smaczniejszych. Tutaj wybrałam jako taką odmianę kolorową pomidora gruntowego Black Ball. Tu mamy coś takiego, nie będę czytać niektórych nazw, żeby po prostu nie kaleczyć języka. Nie wiem, tutaj podejrzewam, że włoskiego. Ten pomidor ma bardzo ładny kształt i chyba tylko dlatego go wybrałam. I tutaj mamy już pomidory, które będę sadziła do szklarni, bo to są pomidory profesjonalne F jeden. I tutaj mamy Honeymoon, podobno bardzo dobry, Pineapple i Carnable, jeżeli tak to się czyta w ogóle. To jest odmiana na przetwory. Zobaczymy, czy u mnie się sprawdzi. A z tych takich, które ja już miałam i polecam, zaraz Wam pokażę, co my tutaj mamy. To jest Krakus wysoki, jest bardzo odpornym pomidorem, dobrze plonującym. Tutaj mamy takiego w kształcie gruszki De Arbuzo. Bardzo dobry i olbrzymie owoce miał. Oczywiście nie może zabraknąć również pomidorów malinowych, które będę sadziła. Czerwony kapturek, z tego co kojarzę. Nie, cze-, malinowy czerwony kapturek chyba to jest, ale nie mogę znaleźć nazwy. I tego pomidora akurat w tym roku sobie odpuszczam. Bawole serce oczywiście Cytrynek, według mnie najpyszniejszy kolorowy pomidor i tutaj z tej serii będę wysiewać na pewno tego troszkę ciemniejszego, Tigerelle i faworyta. Faworyt jest faworytem mojego Michała, uwielbia on po prostu tego pomidora, jest według niego idealny. I to jest ile odmian? No kilka odmian, na pewno około ponad dziesięć odmian będę wysiewać w tym roku pomidorów, więc jest tego sporo. Niektóre będą szły do szklarni, niektóre do gruntu. Wszystko się okaże w maju. Oczywiście w marcu będę wysiewać je już lada moment, bo to dzisiaj dwunasty, więc myślę, że jutro albo pojutrze na pewno do weekendu chcę już mieć to za sobą, żeby pomidory były wysiane i pewnie nagram o tym film. A teraz żegnam się z wami, jadę po dzieciaki do szkoły, bo czas je odebrać. Pa, do następnego!